W związku z rozwojem firmy i wprowadzeniem do oferty marki własnej zaistniała potrzeba powiększenia powierzchni magazynowej. Najważniejszym zadaniem naszej logistyki było umiejętne zaprojektowanie nowych lokalizacji magazynowych, optymalizacja rozłożenia oraz skrócenie czasu wydania towarów.
Uruchomienie nowego centrum logistycznego Północnej Grupy Narzędziowej było dla I T dużym przedsięwzięciem. Pracę w nowym obiekcie rozpoczęliśmy od zaprojektowania adresacji w magazynowym systemie informatycznym, zapewniając w ten sposób bezbłędną lokalizację towarów w magazynie oraz kontrolę przebiegu obrotu magazynowego. W ramach wspomnianego systemu W M S zmodyfikowaliśmy procesy odpowiadające zarówno za organizację, jak i przyjęcie oraz wysyłkę towaru.
Logistyka dla firmy dystrybucyjnej, jaką jesteśmy, to jedno z największych wyzwań. Jest to też obszar, na który firmy handlowe, szczególnie obecne w internecie, powinny kłaść największy nacisk. Wiemy, że dla naszych klientów bezbłędnie spakowane i szybko dostarczone przesyłki to klucz do dobrej współpracy. Dlatego mamy nadzieję, że nowe centrum logistyczne i nowe hale magazynowe zapewnią nam wieloletnie perspektywy rozwoju.